Witam serdecznie, moi drodzy Państwo, w naszym kolejnym odcinku z naszego przygód naszego kucharza w Cook Simulatorze. Moi drodzy Państwo, w tym odcinku spotkam się z naszym wrogiem. Krytyk nas odwiedzi. Jak dostałem informację, za 4 godziny będziemy spodziewać się krytyka, który nas tu odwiedzi. Naprawiłem piec, bo już był w opłakanym stanie. Naszą kuchenkę. Więc była w opłakanym stanie, więc zobaczymy, co nam tu przy... A tu mamy chlebek, no to ten chlebek to damy sobie tutaj. O, cyk! Ładnie, niech chlebek leży. Co my tu mamy? A tu mamy zupkę. A, tu mamy zupkę. No to jest tak, to jest jedna zupka. Nie będę tego wylewał. To ktoś zawsze... To jest dzisiejsze, ugotowałem przed rozwarciem restauracji. Moi drodzy Państwo, muszę garnek jeszcze kupić, w razie czego, żeby był. Bo jak chcę coś innego zażyczyć, czy ziemniaki ugotować, to nie będzie w czym ugotować. Kosz do smażenia. Na razie to nie jest potrzebne. Dobra, mamy garnek. No ja, co jak... Dobra, będzie mniejszy garnuszek. No dobra. To mamy porobione, to mamy porobione. Tutaj nasze standardowe. No dobra, no to w takim razie rozpocznijmy dzień. Przygotowanie do krytyka. Spotkajmy się z krytykiem. Zobaczymy, co powie. Jako nowość. Tak z łososia. Dobrze, no to bierzemy tak. Gdzie jest... Bierzemy łososia. O. Mówi, tu mamy łososia. Połóżmy go na blacie. Jest wszystko czyste, sterylne. To tak, soli 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Bardzo dobrze. Pieprzen też 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, dlaczego tak się zrobiło, ale co się zrobiło. Do patelni olej słoneczkowy to. A co to jest? Przepraszam bardzo. Połóż to. Posmakuj. Chwilę z łososia. Dobra, nada się. Ile mam to piec? Przepraszam. 60 na każdą stronę. Dobra. Ustawmy timer. 60, hop, tyk, tyk. Bardzo ładnie. Tam są olej, no nie będziemy wyrzucać, moi drodzy Państwo. To, co klient tam sobie, czego klient nie wie, tam lepiej mu smakuje. Bo to jest odpowiednio przyprawiony, odpowiednio zbalansowany posiłek od wykwintnej receptury z wykwintnych składników. Więc tam się nic nie wie, więc wstajesz michę, to będzie żar. Dobra, co my tu mamy? O, pudełko. A, to patelnia, pipeta, plastikowa miska, pojemnik kralnicy automatycznej, szczypce, szpatułka, średni szpikulec. Na razie nam to nie jest niczym potrzebne. No więc, czyli czekamy na naszego krytyka. Jeszcze ziemniaki muszę ugotować. Super. Coś tak czułem, że te ziemniaki się mogą zrobić. Potrzebuję litra.
No i wyszedł liter. To drzesz mordę. Weź szpatułkę, bierz szpatułkę i przewracaj fileta, bo za bardzo się przypiecze. Hop. Bardzo ładnie, będzie przypieczony idealnie. Ja już biorę ziemniaki. Ile? Ziemniaków 300, czyli dwa ziemniaczki. Hop. Dodamy tu. Gdzie jest moja sól? Sól, sól, jest sól. Dobra, ziemniak zaczyna dochodzić, tylko ja bym sobie... Trzeba będzie pamiętać, że to trzeba będzie zmienić. Dobra, talerzyk, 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 talerzyk! Gdzie jest talerz? Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I teraz czekamy, czekamy, aż to się ugotuje. Łosoś się pięknie przyrumieni z dwóch stron. Będzie odpowiednio chrupiący i po prostu idealny do tego, tylko najgorzej już idę, chwila, moment. On się jeszcze musi delikatnie dopiec. Dajmy mu chwilę, niech on chwileczkę w tym poleży. Niech on jeszcze chwileczkę w tym dojdzie. On musi dojść do odpowiedniej temperatury. On teraz stygnie, to jest ten najgorsze, a mnie ziemniaki się dopiero zaczynają gotować. Bo se zażyczył ziemniaków! 120 minut. A się ziemniak ugotuje, to wtedy ziemniak się musi ugotować, on musi być miękki, rozpadający się. Jak weźmiecie gryza, żeby on się rozpadał w ustach. Się mówi, czuć było aromat tego ziemniaka i mówi, żeby nasze kubki smakowe odpowiednio nasyciły się tym ziemniaczkiem. On mówi, a nie, 120 minut, 2 minuty. Kto w 2 minuty ziemniaka ugotuje? Zacznijmy od tego. Przepraszam bardzo. Oszczerstwo! Kto pisał te przepisy? Nie wiem. No gotuj się, ziemniaczku, gotuj. No to no, jest ciepły, bardzo dobrze. O, tutaj widzimy pieprz, który rozpłynął się po tym filecie, wyciągnął z niego aromat, także sól, która wgłębiła się wewnątrz ścięgna mięseł fileta, żeby to nasiąknęło tym aromatem, to dobrocią. Boże kochany, co mi się dzieło? Takie mówi, przygotowania? Mówi ziemniak, pyra. Mówi potocznie zwana. Dobra. Tyk. Nie, nie, nie kuś mnie. Chodź. Chodź, ziemniaczek. O, jest ziemniaczek. Kelner, zapraszam po odbiór dania. Stek z łososia z ziemniaczkiem. Co ci, chamie, nie pasowało tam? Co? Uwagi go gościa.
A za mało oleju żeś wyczuł. Za mało oleju wyczuł. O, niedługo przybiegnego krytyk przyjechał. O, ciekawe czym przyjechał. Ja nie widzę, gdzie on jest? To zamówienie od krytyka. Każda ocena poniżej 3,5. A co ty chcesz? Zupka dyniowa, ale oczywiście, że dostaniesz zupkę dyniową, tylko ja muszę podgrzać delikatnie, żeby... Ja nie muszę jej podgrzewać. Na to wychodzi. Weź ty tego posmakuj. Dynia, rosół. No chociaż troszeczkę bym to podgrzał. Żeby to ciepłe było, żeby krytyk mógł skosztować tej naszej zupki. Tu położymy talerzyk, wejdziemy. A gdzie moja warząchiew? O, tu jest nasza łyżka, chochelka, warząchiew. Mówię, dajcie znać w komentarzu, widzowie, jak u was się nazywa. Czy łyżka wazowa, czy... O, przegotowuję. No teraz pytanie, czy przesadziłem, czy nie? Dobra, krytyk oceni. Gorzej jak on mi... Dobrze, chwila, to się też musi ugotować. Sekunda. Mówię, podaję. Dobra, i teraz spróbujmy, zobaczmy. Zupka dyniowa. Pasuje ci, czy ci nie pasuje? Pasuje, mówi, co? Jest zadowolony, on nigdy takiej zupy, takiej konsystencji tego wszystkiego. Mówi, nic nie miał do nas do dodania. Mówi, on jest zachwycony tym, on nie wiedział, co ma powiedzieć dla siebie ze sobą. Dwa. O, mamy dwie gwiazdeczki i dwie gwiazdeczki tutaj. Pięknie to się mieni. Mówi, bardzo ładnie to się mieni. Dobra, co ty chcesz? Gazpacho. No to gazpacho damy sobie tutaj. No dlaczego by nie? Gazpacho to ja mam tu. To ten, czy ja mam tutaj 300? A tutaj ile? 300? No, bardzo dobrze. Ja mam gazpacho. Mam gazpacho. Mam, posiadam. Posiadam gazpacho. I raz. I dwa. Mówię, posiadam gazpacho, posiadam, posiadam, posiadam. A gdzie idę z tą warząchwią? Sekundka, widzowie. Potem, moi drodzy państwo. Dobra, gazpacho, jeszcze musimy udekorować je 6, dobrze mówię? 8 gramów szczypiorku, a szczypiorek mamy po 2, czyli 4 raz, 2, niech to się zanurzy. Zanurz się w tym, ja ci mówię. To musi wydobyć aromat szczypiorku, żeby podkreślił intensywność gazpacho i jego wspaniałych aromatów i tego.
Widzicie, docenił klient, był zadowolony z gazpacho. Tylko zwrot talerzy 3, na napiwek 13. Mógłbyś dać więcej tego napiwku tych sknero. Ale no niech ci będzie. Dobrze, któż następny? Kogoś mamy uraczyć? Zupka pomidorowa, ależ oczywiście, że mam zupkę dzisiaj przygotowana przed chwilą. Tu, to tu. Chwilę ją podgrzeję. Dobra, niech ona sobie dojdzie, idealnie. Mówię, ja się mówi, to jest odpowiednia, a zupka, która musiała się przegryźć, żeby wszystkie składniki mogły się wymieszać po prostu idealnie, żeby można było... Po co mi ten drugi talerz? Ale się nie skończy wymieszać, to musiało się połączyć, żeby wydobyć ten bukiet, ten aromat, ten cały zbiór tych smaków wymieszać, to złączyć w jeden wspaniały aromat i smak, który będzie klienta po prostu aż doprowadzał do obłędu. Mówi, który nigdy nie skosztuje taki drugi raz takiej zupy, która była tutaj przygotowana i podana. Moi drodzy Państwo, on nie będzie wiedział, on będzie chciał tylko jeść zupkę tutaj, tylko zupę tutaj będzie chciał jeść. Gdzie moja szło? O, tu jest moja wążącha, po prostu on będzie zadowolony z tego. No gotuj, muszę ja delikatnie podgrzać, żeby się nie rzucał, że jest za zimna. Zamknij piekarnik cię proszę, dziękuję. Co żeś zrobił? Co żeś zrobił? Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, moi drodzy Państwo. No, wypadła mnie, no to mi wypadło, no ja nie chciałem. To mi szef krzyczy, to obecnie z pensji nie będzie. Ale zapomniałem, to że ja sobie sam szefuję. Co żeś zrobił? Obetnę ci z pensji, to będziesz sam to robił. Zupka gotowa. Czy ja tam wszystko dodałem? Mówię, idealna, moi drodzy Państwo, idealna ten bukiet. Trzeba by delikatnie tutaj posprzątać. Dobra, później się podpląta, o ile sanepidu tu nie będzie. Gorzej będzie, jak tu sanepid przylezie. No nie mogę zupki zamówić, tylko kotlet. I znowu kotlet. Bierz tego kotleta. Oj, tak, to bym drzwiami dostał tylko raz. Pokaż sól i pieprz po 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. 4, soli też mamy po 4, tylko sól to muszę zmienić, bo sypnę 10 gram. 2, 3, 4, bardzo dobrze. I tymianku 6, tak, tymianek 6. Tymianek, tymianek, tymianek tu.
Możesz wziąć? Dziękuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, to musi chwilę przegryźć. Ziemniaki. A, muszę pokroić te ziemniaki. Dobra, idę po ziemniaka przy okazji. Wezmę sobie jednego ziemniaczka. O, przytaszczę go tu. Jeden ziemniak. O, i pstrąga chcę. Dobra, tu mamy ziemniaki. Zaraz coś chcę zobaczyć. Gdzie jest moja ta deska? Chodź tu. Blacha do pieczenia. Dobra, ty już się przygryzłeś. Dobra. Zaraz tego pstrąga zaraz zaczniemy przygotować. Olej słonecznikowy 30, tylko to muszę wylać niestety stąd. No i dobra. No tak, bo muszę go usmażyć w ilu? 30 oleju słonecznikowego. Już ja robię. Już. Dobra, troszeczkę więcej wyszło. To muszę też dać, bo tu jest temat cytryna, to też nie, bo ja potrzebuję na ziemniaka. Tak, ja potrzebuję na... Nie, ziemniaki ja będę smażył. No, dobra. To, bo się zagalopowałem. Możesz o tak. Tyk. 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 I cyk. O, tego na mniejsze kawałki. Będzie niezadowolony, ale to tam drobny szczegół. Gdzie jest moja blaszka? Blaszka! Gdzie ta blaszka? O, tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Możesz? Dziękuję. O tak, o tak, o tak, o tak, o tak, o tak. Ja mam to piec przez ile? Przez 80 sekund. A przez ile pstrąga muszę piec? Przez 90. Czemu nie zrobić tego dwa w jednym? O, jest pstrąg. Pstrąga bym jeszcze musiał przyprawić. Pieprz 10, tymianek pieprz 5, tymianek 5, koperek też 5. To nie wiem, czy ja to dobrze zrobię, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Koperek też 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No już się mi chyba przyspał, ale niech będzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Tak. Zamknij. Zobaczymy coś. Ty to włóż. Tak, stoper ustawiamy na 90. Odpalam. Dobra, co teraz mam zrobić? Kotlet wieprzowy na patelni 90 sekund z każdej strony. Dobra, to już się odpowiednio przegryzło. Możesz zamknąć to. Potrzebuję 90.
Dobra, kolejny minutnik. No to się będzie smażyło 90 z każdej strony i będzie fantastycznie. Ziemniaczki się ugotują. Przewiduję, że chyba pstrąg wyjdzie pierwszym, tak mi się skromnie zdaje. To się pięknie wszystko piecze, bardzo ładnie. Pstrąg nasiąknie aromatem ziemniaków, będzie bardziej aromatyczny. Tak, dolny pierwszy jest do piecyka, drugi jest do tego. No mi się ten kuchenka tak niszczy, ja się pytam. A to też jest smażenie, to można byłoby i tutaj pokombinować. O, moi drodzy panowie. Panowie i panie, nie obrażając, tutaj się mówię, odpowiednia musi być receptura. Dobra, gdzie jest moje to? Moja szpachelka. Musimy przewrócić kotleta zaraz. 80, przepraszam, to ja potrzebuję dychę, żeby to jeszcze wyciąć. Czyli 80 sekund na każdej stronie, 80. Państwo. Dobra. Możesz to wyłączyć. O tak, on ma się 80 piec. Żeby było odpowiedni do pieczenia, przypraw później chrzanem. Dobra, to się zaraz nam zrobi. To się musi upiec, więc możemy to sobie śmiało próbujcie. Już wyciągam, już. Flaszka, bardzo dobrze. Teraz tak. No i coś przypaliłem. Tylko ja nie wiem, co ja przypaliłem. Teraz pokaż mi tylko co. Ziemniak się za bardzo przypalił. Coś tak czułem, że może być, ale mówię, będzie dobrze. Dobrze, będzie miał bardziej chrupiącego ziemniaczka. Będzie on bardziej... Coś tam się czepie, że ziemniak trochę przypalony. 10 sekund dłużej wielkim to halo i tak dostaniesz te o wiele więcej niż chciałeś. Tak, to se schowamy. To se wrzucimy tu, to się zamknie, to można zamknąć. Ja tu miałem dziś cytrynę. Miałem, chyba. Albo mi się zdaje. Moi drodzy państwo, że ja chyba miałem cytrynę. Może i nie. Nie wiem, nie powiem wam. Może i miałem cytrynę. Nie powiem. No, teraz musimy ją pokroić. Zaraz, chwila, moment. Ciapam to. Toż nie zostawię cytryny. Już, no dobra, już. Ziemniak.
Dobra, to mamy, nic nie przystrajać. O kurwa. Nic się nie stało, nikt nic nie widział, to się nic nie stało. Moi drodzy państwo, to się nic nie stało. To już jest wszystko odpowiednio hermetycznie podane. Dobra, daj mi święty spokój, jedź z tym człowieku, bierz to, do widzenia. Czekaj, ziemniak jeszcze został. No prawie smakował mu. Co ci się tam nie podobało? Co? Pieczone ziemniaki. A, no bo... Co? A, no bo przeszło. O, będzie mi tu się znalazł jakiś... Znalazł mi się koneser. A, go gorące, nie mogę, no tak. Jeszcze ktoś? Puść. Tak, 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 tak. Czyli musimy piec w tym, moi drodzy państwo. Tak. O, minutka nam tylko została. No proszę. A tobie o co chodzi? A, tymianku nie było. No tak, nie dałem tymianku. I tego nie było. Koperek za dużo. O Jezu, kochany, dobra. Jeszcze jeden? Kotlet? I stek? Co was? Kotlet? Tu. Tu. Przecież to... O Jezu. No dobra, ja was zaraz zrobię, spokojnie. To tak, sól 4. Czekaj, dobrze, tymianek 6. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. Koperek chyba 5. Nie, przepraszam, sól 4. Raz, dwa, trzy, 4. Dobra. Idziemy. Miał być koperek. Dobra, będziesz miał z tym. Dobra, będziesz miał z tym. Tu się położę. Ziemniaczki. Op. Ja tym łososiem miałem zająć, ale no zaraz, sekundkę, widzowie, chcę się zająć tym. 6 soli mi jest potrzebne. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Na każdy damy sobie po 3. Poczekaj, bo do steka też potrzebuję, tylko ja potrzebuję gotowanych ziemnioków. Daj mi to. Ziemniok raz, ziemniok dwa. To mamy tu. Niech ja je tylko przekroję, żeby było dobrze. I możemy się bawić tam z całą resztą. Tak, o sztych.
Jak ty mogłeś tak to mi zrobić? Ja się pytam. Jak? Czy ty nie masz serca? O tak. O i tak. Bardzo ładnie. Bierzemy blaszkę. To tak mi niszczy to przepraszam bardzo. To mi potrzebne, to mi potrzebne, to mi potrzebne, to też, to też, to też, to też. Ile? Przez 80 sekund mam to piec. To tak, jeden ustawiamy sobie tu. Ten przez 90 sekund. Dobra, stawiać tego łososia. Ziemniaki ja już stawiam. Który mi się pali? Nie ten. To ma się palić, dobra. Sól, pieprz, olej 5. Też pieprz. Też 5! Dobra. Pieprz, także 5. Tak ja bym to dał tu po prostu, tak? I bym to sobie polał. Ile to ma być oleju? 10 i smażyć minutkę, tak? Minutkę. Będzie tak. Minutka, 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 minutka. To jest do tego. Do ziemniaków. Tam to będzie zaraz. Dobra, to już wyłączamy. Tutaj ustawiamy no niecałą minutkę. Niech będzie. To mi się zaraz będzie piekło. Oj, chyba tam się to o wiele szybciej piecze. Jakbym chciał to tak zauważyć. Kolejne 90. Ja może wezmę tego fileta, obrócę. O! Bardzo ładnie. No ja wiem, co się mówi, troszeczkę przyspieszyłem, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tu on się robi. Tutaj mamy, dobra, talerzyk, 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 talerzyk. O, tu nie ma czasu, trzeba lecieć po całości.
Dobra, tu mamy to. 80 sekund, kotlet wieprzowy z każdej strony. Dobra, to się piecze, to zaraz wyłączymy. Jak ty to wyglądasz u ciebie? Dochodzisz delikatnie, to sobie tam dochodź. My zaraz zabieramy sobie tego, bo tu się kotlecik też ładnie dochodzi i będzie w cacy, będzie po prostu fenomenalnie. Będzie po prostu od 3,5 minuty. Tutaj 5 minut, to co, pierwszy stek był? Filet z łososia? Mi się zdaje. Ja miałem ziemniaki jeszcze i mi się ziemniaki gotują. Kurwa, ziemniaki przygotowałem, dobra, będzie troszeczkę miał inne, Jezu kochany, czego się tam czepia. Ludzie, ludzie, ziemniaki. To. To. Bierz tego fileta. O tu. O. Coś, oj, to będzie taka masakra, coś tak czuję, tylko ma. Dobra, kotlet gotowy. Zabierać, kelner bierz. Ja już mam dzisiejszego dnia dosyć, zabieraj, jak ci któremuś nie pasuje, to już jego sprawa. Znaczy, idealny, prawie idealny, tam delikatnie. Zaraz zobaczę, co mu się nie podobało. Źle pokrojone. O jest, o mój Boże, o jest. Źle pokrojone, wszystko źle. O Jezu, ale ziemniaki też przygotowałem. Ale nie ma czasu, będzie zadowolony z tych, co ma. Gdzie? Jeszcze ziemniak wypadł. Jak cię tam trąbnę. Dobra, tam będzie zadowolony, szczerze powiedziawszy. Co ci nie będzie pasować? No, powiedz, co ci nie pasowało. No co, że ziemniak przygotowany, tak? Czy co? Powiedz. Powiedz mi. Co mi za mało? Technika idealna, temperatura idealna. Soli mu było za mało. Dałem 6. No ludzie. Dałem 6. Przecież. Przecież dałem 6. O co chodzi? Dlaczego? Ja się pytam dlaczego? Ale no moi drodzy Państwo, no będziemy kończyć nasz ten odcineczek w tym oto miejscu. W tym odcineczku udało nam się uzyskać drugą gwiazdkę. Mamy teraz dwie gwiazdki, łącznie mamy trzy gwiazdki, ja jakby liczyć. I no, mówię, krytyk zadowolony. Zobaczymy, co będzie w następnym odcinku. Więc drodzy Państwo, dzięki za to, że oglądaliście i zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie!